Średnia pana prędkość sto pięćdziesiąt sto czterdzieści osiem.
No tak szybko to jeździ.
No tak szybko to jeździ.
Są tacy ludzie, którzy zawsze mają dobry humor i nic nie jest w stanie wyprowadzić ich z równowagi. Jednym z nich jest kierowca, który zostaje zatrzymany za taką jazdę przy ograniczeniu prędkości do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Dzień dobry panu, aspirant Turski Wydział Ruchu Drogowego.
Ja też pan.
Witam. <laughs> Mi również miło. Proszę pana, przyczyna kontroli jest...
I niby wszystko jest znane, jednak jest też miejsce na zaskoczenie.
Średnia pana prędkość sto pięćdziesiąt sto czterdzieści osiem.
No tak szybko to jeździ.
No tak szybko to jeździ. Chce pan wejść zobaczyć?
No chcę zobaczyć.
Dobrze, proszę.
Możecie mi twarz?
Tak, tak, oczywiście.
Robimy to jednak niechętnie, ponieważ aż szkoda, że nie możemy pokazać takiego uśmiechu.
sto pięćdziesiąt i tu przed zjazdem będzie, to zniknie, jest zrobiony drugi, sto czterdzieści osiem.
Wszystko dobrze.
No wszystko bardzo dobrze, powiem panu idealnie.
No nie, nie bardzo idealnie, no ale no. Okej.
Dobrego humoru nie popsuła nawet informacja, że zostaje ukarany najwyższym możliwym mandatem za jedno wykroczenie. Do jego konta zostają też dopisane punkty karne.
I pouczam o prawie do odmowy przyjęcia mandatu.
Nie odmawiam.
Dziękuję.
Mówię.
Dziękuję.
Mandat zostaje wypisany, a dobre samopoczucie kierowcy udziela się też policjantowi.
Miłe spotkanie.
Miłe, tak. Poproszę czytelnie nazwisko i mocniej przycisnąć. I jak się da, to jechać wolniej.
Oczywiście.
No, da się wolniej. No to jak się da, to bardzo dobrze.
I tak kończy się ta miła, choć dziwna interwencja, bo naprawdę rzadko trafia się ktoś, kto z taką pogodą ducha podchodzi do utraty pięciuset złotych. Jednak jeżeli kierowca nie zmieni swoich nawyków za kierownicą, to niedługo może się uśmiechać do współpasażerów komunikacji miejskiej.